Cześć, witajcie moi drodzy w odcinku kolejnym serii Universe Sandbox dwa, czyli naszej serii z tego symulatora działania fizyki w Układzie Słonecznym. Nie tylko w Układzie Słonecznym, bo można tutaj sobie symulować różne oczywiście obiekty, no i różne obiekty też spoza Układu Słonecznego się tutaj znajdują. Póki co jest jeszcze pustka, widzimy sobie tutaj płaszczyznę dysku galaktyki, w której żyjemy. No ale zaraz sobie zobaczymy, co też ciekawego autorzy programu dla nas przygotowali. A chciałbym pobawić się dzisiaj trochę czarnymi dziurami. Muahaha, dokładnie w ten sposób. No i ostatnio odkrycie, czy też odkrycie, odkrycie, obraz czarnej dziury pojawił się. Niesamowita rzecz dla całej astronomii, wielkie osiągnięcie, więc dlaczego by nie zrobić sobie właśnie odcinka o czarnej dziurze tutaj też. Zobaczymy, jak zrobić ze Słońca czarną dziurę, zobaczymy sobie, jakie czarne dziury przygotowali dla nas też twórcy tego programu. Ok, więc y, klikając sobie otwórz, wchodzimy do całej zagładki, gdzie jak widzicie, no jest mnóstwo różnych symulacji już przygotowanych wcześniej i w tej serii sobie przez te symulacje różne też pewnie przejdziemy, y, oprócz tego, że będziemy robić swoje własne. Um, Ale dzisiaj szukamy tutaj wszystkiego, co związane jest z czarnymi dziurami. Na szczęście jest wyszukiwarka, więc w tej wyszukiwarce wpiszemy sobie czarna dziura i zobaczymy, co nam wyskoczy. No jak widać, dużo tego nie ma, ale jedziemy po kolei. Co to jest? Czarna dziura. Ok, czyli mamy tutaj po prostu czarną dziurę. Jak widać, jest czarno. To, co możemy tutaj obserwować, to jest tak zwane soczewkowanie grawitacyjne. O tym mówiłem już wielokrotnie i teraz wam pokażę może coś fajnego. Jak widzicie, najeżdżam sobie tutaj na gwiazdę, która znajduje się po lewej stronie i ona zaczyna się zakrzywiać, tak jak na denku butelki na przykład, albo jakiejś bardzo grubej soczewce. Jak sobie tak właśnie szkło weźmiecie przed oko i zaczniecie obserwować różne obiekty, to one tak się będą smużyć, rozsmarowywać, można powiedzieć, to światło od nich odbite po powierzchni, po krawędzi. Ale idąc jeszcze dalej w lewo, zobaczymy, że wow, widzicie, z drugiej strony też pojawia nam się ta sama gwiazda, czyli mamy ją właściwie w dwóch miejscach. I nie są to dwie gwiazdy obok siebie, tylko ich tory zakrzywione są, tylko po prostu ten sam strumień światła, który leci od tej gwiazdy do czarnej dziury, jest zaginany w ten sposób, że leci i z tej strony, i z tej strony i widzimy po prostu obraz tego samego z dwóch stron. Więc wszystkie te gwiazdy, które tutaj widzicie, również w ten sam sposób ich światło jest zaginane. No, bardzo ciekawe zjawisko. Tutaj chyba niestety niewiele się wydarzy. Możemy sobie coś spróbować do czarnej dziury wrzucić, tylko ja bym poszukał może płaszczyzny galaktyki, żeby cokolwiek było widać, ale nie widać. Jest samotna czarna dziura gdzieś w pustce kosmicznej. O, i tutaj niewiele się dzieje. Okej.
Więc nawet jak coś bym wrzucił teraz do niej, to nie będziemy tego dokładnie widzieć. Więc może przejdźmy sobie do kolejnej symulacji. Czarna dziura i księżyc. Ok, czarna dziura i księżyc, czyli rozumiem, że księżyc uderza bezpośrednio w masę Słońca i zostaje przez niego pochłonięty przez czarną dziurę. E, czyli chyba w czarną dziurę masy Słońca jednego. To to będzie jakaś czarna dziura o średnicy sześciu kilometrów mniej więcej, więc bardzo ciężko ją będzie nam znaleźć. Nawet nie wiem, gdzie ona się tu może znajdować w tym programie. No nie widzę. Księżyc jest zdecydowanie zbyt duży, żeby w taką czarną dziurę tutaj móc zauważyć. Dobra, okej. Okay. Zmienimy może troszkę czas, bo tutaj widzę, że jest bardzo dużo sekund w ciągu jednej sekundy i nie za bardzo byśmy mogli zobaczyć, co się stanie. Zobaczmy sobie w czasie rzeczywistym może po prostu. Gdzie był czas rzeczywisty? Gdzieś to było, ale nie wiem gdzie. Więc sobie po prostu ustawimy. Około jednej sekundy na jedną sekundę. O, świetnie. I zobaczmy, co się stanie. Księżyc sobie leci w kierunku czarnej dziury, czyli gdzieś tu ta czarna dziura się musi znajdować. Pamiętajcie, że jest to masa Słońca. To tak jakby całe Słońce się znajdowało gdzieś tutaj w bezpośredniej bliskości Księżyca. No jeszcze tego nie widać nigdzie. Okej, on sobie sunie, sunie, sunie. Za jakiś czas powinien zacząć się rozpadać prawdopodobnie pod wpływem sił pływowych, bo to jest czarna dziura masy gwiazdowej, a właściwie subgwiezdnej bym powiedział w tym przypadku. O, coraz szybciej zaczyna nam lecieć, czyli gdzieś tam zbliżamy się do tego obiektu. Więc siły pływowe, jakie występują... Oj, miałem rację, faktycznie, zaczyna się rozpadać już. W tej wersji symulatora Universe Sandbox dwa mamy symulację tego właśnie sił pływowych i e, rozpadania się ciał niebieskich. Nawet ta chmura pyłu nam się zaczyna... O, gdzieś tutaj była ta czarna dziura. Tu jest. Ta chmura pyłu nam się nawet wyciągnęła w pewnym momencie. Gdzieś tam dalej lecą odrzucone elementy Księżyca. Gdzieś tam dalej leci po prostu jakiś pył, zmielony gruz kosmiczny dosłownie. Część Księżyca została wchłonięta przez czarną dziurę. No przy takim bezpośrednim uderzeniu faktycznie mogłoby się to wydarzyć, bo normalnie kiedy coś po spirali, że tak powiem, spada e, pod, na czarną dziurę opada, tak? Czyli na przykład dysk akrecyjny, to bardzo dużo orbit tam prowadzi poza obszar horyzontu zdarzeń, tylko część z nich umożliwia wejście pod horyzont zdarzeń. Natomiast tutaj przy takim bezpośrednim uderzeniu, no dużo więcej tych orbit mieliśmy takich, no, jakby nie patrzeć, o, śmiertelnych dla Księżyca. Okej, co mamy dalej? To jest chyba dokładnie to samo, tylko mamy symulację z Ziemią. No zobaczmy, tutaj jest tej masy, jakby nie patrzeć, więcej. Ale nie minuta na sekundę, tylko sekunda na sekundę i jedna sekunda na sekundę nas zadowoli zupełnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku Ziemi. Różnica mas jest inna, to po pierwsze, a po drugie... Ha, zastanawiam się, czy z racji tego, że, księże, że Ziemia w środku jest jeszcze półpłynna w wielu miejscach, będziemy mieli jakieś dodatkowe efekty. Bo mamy oczywiście płaszcz, mamy oczywiście... Oho, już gdzieś bliżej ta czarna dziura była. Już zaczyna wyrywać z naszej planety jakieś elementy. Widzimy tutaj woda totalnie odparowała, została odessana. Jeszcze z tej strony coś się dzieje, ale już ciężko przez ten, przez ten tuman kurzu i pyłu patrzeć, co się dzieje w środku. Natomiast Ziemia się rozgrzewa bardzo, przez te siły pływowe chodzi, jest dużo bardziej plastyczna, więc rozgrzewa się i widzimy już, że zaczyna się w taką świecącą kulę nam powoli zamieniać. No lądy się stopiły już w tym momencie. Siły pływowe są tak olbrzymie. Okej, gdzieś się zbliżamy do tej czarnej dziury. Czy też w tym momencie już było uderzenie, tak? Okej. Czy coś ciekawego zaobserwujemy? No nic ciekawego. Jestem troszkę zawiedziony. Miałem nadzieję, że może na orbitę dookoła czarnej dziury wejdzie jakaś materia i zauważymy po prostu śmigające po orbicie takie właśnie świetliste elementy, ale nic z tych rzeczy się nie stało. Gdzieś tam dalej rozgrzana materia z Ziemi się oddala nam. O, widać przez chwilę czarną dziurę na jej tle. No nie jestem zadowolony z tego, nie jestem z tego zadowolony. Niedużo tutaj na temat czarnych dziur, jak widać, się w programie znajduje. Więc co? No pozostaje nam zrobić własną czarną dziurę z Księżyca. <laughs> Z Księżyca, ze Słońca oczywiście. I tyle. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ok, weźmy sobie nowy... Albo nie, weźmy sobie układ słoneczny. Otworzymy sobie układ słoneczny. To nam jest już niepotrzebne. Planety, księżyce, duże obiekty Układu Słonecznego. Super, jest symulacja Układu Słonecznego. Jak widzimy, bardzo dużo orbit. Te wszystkie kreski, które się tu znajdują, to są orbity. Dookoła Jowisza mnóstwo księżyców, więc tam się też bardzo dużo dzieje. No, jest tu tego trochę. A tu mamy nasze piękne słońce. Piękne słońce. W tym momencie mamy jeden dzień w ciągu sekundy. Nie, jedną, siedem godzin w ciągu sekundy w tym momencie mamy. Ech. A ja bym chciał ze słońca zrobić czarną dziurę. No i co musimy zrobić, żeby ze słońca zrobić czarną dziurę? Otóż potrzebujemy tej samej masy, ale potrzebujemy dużo mniejszego promienia. Więc albo będziemy sobie zwiększać, zmniejszać promień, albo będziemy sobie gęstość zwiększać. Ja wolę zmniejszać promień, bo tutaj wiem, jaki promień jest potrzebny nam, żeby e, zamienić Słońce w czarną dziurę. To będzie około mniej więcej trzech kilometrów w promieniu. No więc, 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 więc zobaczmy, co się będzie działo. Sobie pozwolę przestawić mikrofon troszeczkę inaczej. E, Okej. Czyli tak, masę trzeba by było gdzieś zablokować. Już nie pamiętam, jak to się robiło. Ale nie ma już chyba tych kłódeczek tutaj. Coś się pozmieniało. Dobra, spróbujmy na razie z tym promieniem. Spróbujemy po prostu go zmniejszać. Zobaczymy, czy masa nam nie będzie spadać. O, niestety masa nam też spada, więc musimy najpierw zablokować. Tu są te kłódki, okej, dobra. Zablokować masę. I teraz masa ma, jest zablokowana, nie będzie nam już się zmniejszać, ale zmniejszać będziemy e, promień. I teraz zobaczcie, jak rośnie gęstość od razu. Już, już jest prawie dwa gramy na centymetr sześcienny. Ok, my cały czas będziemy zmniejszać promień, aż widać normalnie, jak ten promień się zmniejsza. Natomiast masa pozostaje ta sama, więc z Układem Słonecznym się nie dzieje nic wyjątkowego, bo to masa jest ważniejsza niż e, promień gdzieś tam, powiedzmy, takiego obiektu. Oczywiście no nie w jego bezpośredniej bliskości, bo tam będzie już nam dużo trudniej na przykład opuścić jego e, studnię grawitacyjną. Okej, mamy już ile tych kilometrów? Mi, b, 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 b. sto trzydzieści siedem tysięcy kilometrów promień. To jest jeszcze zdecydowanie za dużo, ale zobaczcie, jaka już jest gęstość. Prawie pół kilograma, już ponad pół kilograma na centymetr sześcienny. Nie wiem, dlaczego nam się gęstość zatrzymała już w tym momencie. No i właśnie, tak to jest. Myślałem, że wyciszyłem, a nie wyciszyłem. Już wyciszam. Eee, zmniejszamy tę gęstość, zmniejszamy, zmniejszamy, zmniejszamy ten promień, ten promień, ten promień, ten promień. Gęstość nam przestała rosnąć i zastanawiam się dlaczego. Czy po prostu program jakoś tego nie obsługuje, czy z jakiegoś powodu. Ale nie przychodzi mi nic do głowy. Dlaczego miałaby gęstość przestać rosnąć? No raczej nie osiągnęliśmy maksimum sprężenia, że tak powiem, materii. Więc nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, dwadzieścia tysięcy kilometrów ma nasze Słońce w tym momencie w promieniu. Zejdziemy sobie do dziesięciu tysięcy albo powiedzmy do ośmiu tysięcy i Słońce wtedy będzie miało średnicę mniej więcej gwiazdy neutronowej. O, to jest właśnie coś takiego. Gwiazda neutronowa jest takiej wielkości. Czyli jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo malutka.
Przepraszam, co ja mówię? Głupoty opowiadam. W tym momencie to my mamy wielkości Ziemi, a ten nasz obiekt, trochę już teraz mniejszy, musimy zejść do dwudziestu kilometrów, a nie do e, dwudziestu tysięcy kilometrów. Coś mi się z metrami tutaj pokićkało. Dobra, okej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Dopiero za moment będzie wyglądała jak gwiazda neutronowa. Okej. Półtora tysiąca kilometrów ma już nasz obiekt. Ciężko to nazwać jakkolwiek. Dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz, dajesz, dajesz. Jeszcze. dziewięćset kilometrów. Okej, teraz jest wielkości Polski <laughs> mniej więcej. Nie, to jest promień, przepraszam. Będzie miało trzysta parę dziesiąt, to będzie mniej więcej wielkości Polski. Okej, teraz powiedzmy gdzieś jest wielkości Polski. Ale my lecimy jeszcze cały czas w dół. Odchudzamy nasze słoneczko z jego obwodu. Nieustannie. dwieście kilometrów. Dobra, zbliżmy sobie, żeby zobaczyć moment, w którym on się... Znaczy przejdzie nam w czarną dziurę i zamieni się w czarną dziurę. Coraz mniej dynamicznie nam te kilometry spadają. Chyba trzeba będzie ręcznie ustawić. Ale zobaczcie, jak grawitacja rośnie tutaj na powierzchni. Coś niebywałego. No bo coraz bardziej jakby ściśnięta jest tutaj czasoprzestrzeń. Coraz głębszy taki ten lej, jeżeli byśmy w dwóch wymiarach chcieli sobie to przedstawić. Więc coraz bardziej stromo jest. A jak jest coraz bardziej stromo, no to coraz szybciej tam wpadamy. Okej, czterdzieści siedem. trzydzieści zaraz będzie kilometrów, a my lecimy do dziesięciu mniej więcej kilometrów, czy tam ośmiu kilometrów. A będziemy mieli wtedy gwiazdę neutronową. Właśnie jest ciekawe, czy się zamieni w ogóle w gwiazdę neutronową Słońce najpierw, a potem przejdzie w czarną dziurę, czy po prostu bezpośrednio program nas już przeniesie do czarnej dziury. Zastanawiające. dziesięć, to powiedzmy już taka duża gwiazda neutronowa, osiem, a nic się nie dzieje. Jestem zasmucony. Za chwilę dojdziemy do momentu, w którym Słońce zamieni się w czarną dziurę. Przynajmniej powinno. Jeśli nie, to będę czuł się bardzo oszukany.
I uwaga. I uwaga. Tak jest! Proszę bardzo, zeszliśmy poniżej trzech kilometrów i Słońce zamieniło nam się w czarną dziurę, więc mamy taką czarną dziurę. Widzimy tutaj, jak pięknie zakrzywia światło z dysku naszej galaktyki, które z tyłu po prostu przez tę czarną dziurę w naszym kierunku leci. No okej, teraz oddalimy się na dosyć dużą odległość, żeby zobaczyć resztę Układu Słonecznego. A dlaczego my nie widzimy orbit? Okej, orbity są, trasy, tak? Trasy chcemy widzieć. Jak to nam się wszystko pięknie rusza. Masa się nie zmieniła tego obiektu, więc nic tu nie powinno się zmienić, jeżeli chodzi o e, działanie Układu Słonecznego. No oprócz tego, że oczywiście zrobi się za chwilę bardzo zimno. Bardzo zimno się zrobi i może sobie na dni zmienimy. Niech to będzie na przykład dwadzieścia dni w ciągu sekundy. O. To już nam się powinno bardziej, ale coś tu się zmieniać nam nie chce, nie wiem dlaczego. Eee, natomiast... Natomiast, natomiast nie wiem, dlaczego nam się to wszystko nie chce obracać. Coś tu jest nie tak. Nasze słońce czarnodziurowe. Ziemia oczywiście powinna zacząć zamarzać za czas jakiś. Ale nie wiem, czy tak, już mamy to, widzimy to właśnie. Nie dociera już ze słońca energia słoneczna, więc powoli nam to wszystko zaczyna zamarzać, jak widzicie. Bardzo fajnie, że symulacja też to uwzględnia. No bo temperatura po prostu jest dużo niższa. No, czarna dziura nie jest gwiazdą w pełnym tego słowa znaczeniu. Dlatego nie może ogrzewać Układu Słonecznego w ten sposób. Nie wiem, dlaczego jest tutaj to zablokowane. Nie jesteśmy w stanie tego odblokować. No ale generalnie nic się tutaj nie zmienia, jeżeli chodzi o ruch tychże e, planet. Może to trzeba zmienić? Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi, natomiast wszystko nam tutaj powinno ładnie działać. Ok. Może ten cel? To jest cel. Ale z jakiegoś powodu nas tam do tego celu nie przenosi.
To może zobaczmy sobie... Tak, Merkurego. On najszybciej się będzie przemieszczał. No jak widzicie, nie spada na czarną dziurę nagle, tylko po prostu leci sobie e, dookoła po swojej zwyczajowej orbicie. Ale teraz zróbmy coś innego, tylko już może dużo szybciej. Załadujemy sobie jeszcze raz układ słoneczny. I teraz zamienimy Słońce w taką potężną czarną dziurę. Niech to będzie masa... Aha, aha, aha. Szybkie przeliczenie. Jeżeli masę będziemy mieli a, dwa razy większą, to i promień Schwarzschilda tutaj trzeba by było wyliczyć, ale zaraz zobaczymy. Zrobimy to metodą prób i błędów. Nie chcę się porywać na aż taką matematykę. Zróbmy sobie, nie wiem, dwie masy Słońca, może jeszcze dwie masy Słońca, cztery masy Słońca, osiem mas Słońca, szesnaście mas Słońca. Niech to będzie taka gwiazda. Już dużo większa będzie przez to, ale zablokujemy sobie teraz masę. Nie wiem, dlaczego nie mam znowu kłódek. O dobra, tutaj trzeba. Coś tu się dzieje niedobrego. Nie wiem, dlaczego mnie zniknęło słońce zupełnie. A jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ok, słońce. Zwiększmy sobie jeszcze raz masę do szesnastu mas słońca. Mhm. Ok, w tym momencie mamy już wybuch. <laughs> Zapadło nam się słońce. Chyba przesadziłem z masą po prostu. I pozostanie nam... No ale tego program nie symuluje. Mamy tylko po prostu wybuch d, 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 nowej, więc zróbmy inaczej. A. Zaraz spróbujemy to ogarnąć. Spróbujemy to zrobić w ten sposób. Weźmy sobie masę Słońca, raptem może sześć mas Słońca tylko, póki co. Chociaż sporo odpadnie nam w momencie, kiedy zrzuci swoją otoczkę, ale spróbujemy to zrobić. Więc mamy sześć mas Słońca. Zmienimy promień sobie Słońca. Czemu to się dzieje? Czemu to się dzieje? Czy ja czegoś nie zauważam? Czy czegoś nie widzę? Dlaczego zmienia na masę Jowisza, a potem nam zmienia? Znaczy znika zupełnie Słońce. Dobra, spróbujemy ostatni raz. Jak nie, to zwiększymy po prostu masę i zobaczymy, co wtedy się stanie z naszymi obiektami. Albo spróbujmy zrobić inaczej. Weźmiemy sobie promień, zmniejszymy.
Masę weźmiemy sobie na jedną słońca. Zablokujemy na razie. Weźmiemy sobie trzy kilometry i jeszcze troszkę mniej, żeby nam się zrobiła czarna dziura. Mamy czarną dziurę i teraz odblokuję masę i będziemy zwiększać masę na przykład do sześciu mas Słońca. sześć mas Słońca, albo sobie nawet zrobimy te szesnaście mas Słońca, tak jak początkowo chciałem. Będzie już czarna dziura o promieniu czterdziestu siedmiu kilometrów, czyli osiemdziesiąt kilometrów czarnej dziury. To prawie jak z Płocka do Warszawy. I teraz zobaczmy, co się stanie z obiektami Układu Słonecznego, z planetami wszystkimi i tak dalej. Możemy sobie włączyć symulację. Tak, tu nam już ewidentnie chyba pozwoli na przyspieszenie, czy nie pozwoli na przyspieszenie. No to zobaczmy, co się z Merkurym zacznie dziać. Bo jego orbita, jak widzicie, już w tym momencie zakrzywia. O, tu widać doskonale to, jak zakrzywia orbitę Merkurego. No i po prostu zaczyna opadać w kierunku tego nowego Słońca, tej czarnej dziury o masie szesnastu mas Słońca. Znowu nie wiem, dlaczego nie możemy regulować czasu. Być może jest za dużo... Aha, symulacja nie może działać przy obecnych ustawieniach. Dowiedz się więcej. Nie będziemy teraz tego robić. Pewnie jest za dużo obiektów i po prostu nie wyrobiłoby, żeby wszystkie zasymulować w tak szybkim czasie. Bo to jest jednak tutaj układ słoneczny z tymi wszystkimi planetoidami i tak dalej. Natomiast widzimy, że Merkury już podąża w kierunku czarnej dziury, Wenus podąża w kierunku czarnej dziury, Ziemia tak samo, te orbity się po prostu kurczą w tym momencie. Opcje czasu. Nie wiem dlaczego tak jest, ale zobaczymy, jak Merkury skończy. No, coraz szybciej, coraz szybciej zbliża się do naszej czarnej dziury. Czy wpadnie pod czarną dziurę? Czy zostanie gdzieś wyrzucony? Na razie widzimy, że zaczyna tracić masę. Ale proszę bardzo, nie wpadł bezpośrednio pod czarną dziurę, został na zasadzie procy grawitacyjnej jeszcze wyrzucony dalej, więc ta jego orbita się zawęzi, no i zacznie nam tutaj powoli, pewnie jak prędkość będzie się wytracała, wracać z powrotem. To samo czeka Wenus, to samo czeka Ziemię. Niektóre z tych obiektów po prostu wpadną pod e, powierzchnię, pod horyzontu zdarzeń, inne zostaną wystrzelone gdzieś jeszcze dalej. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. Tyle jeśli chodzi o czarne dziury w Universe Sandbox dwa. A także mam nadzieję, że się podobało. Jak macie jakieś pomysły inne, co z czarnymi dziurami można zrobić tutaj w tym programie, to piszcie w komentarzach. Na pewno będzie można zrobić taki odcinek również o tym. A my widzimy się w kolejnym za tydzień, także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.